Opustoszałe centrum, zamykane sklepy i restauracje oraz puste, czekające na najemców lokale. Sądecka starówka wymiera i ten proces trwa od kilku już lat. Czy są sposoby na ożywienie centrum Nowego Sącza? Zacznijmy od tego, na co mamy realny wpływ, mówi radny Grzegorz Fecko. Jego zdaniem klienci nie przyjeżdżają tutaj na zakupy czy jedzenie, wybierają galerie handlowe ze względu na miejsca do parkowania.
Ja zacząłem rozpisywać się na forum na temat tego, że można dwupasowe jezdnie w jednym kierunku zrobić na jednopasowe, żeby po pierwsze były bezpieczne, po drugie, żeby w tym miejscu stworzyć parking, po trzecie, żeby jeszcze w tym miejscu dzięki temu stworzyć ścieżki rowerowe dodatkowe, znaczy nawet nie dodatkowe, tylko w ogóle rowerowe, żeby stare miasto było skomunikowane. Tak jak jest to w Krakowie, podobnie się zaczyna dziać, no choćby nawet w, w Tarnowie.
Według radnego nowe rozwiązania komunikacyjne przyczyniłyby się do ożywienia starówki, przynajmniej w sezonie letnim, a do zlokalizowanych tu lodziarni czy kawiarni można byłoby dojechać chociażby rowerem.
Ludzie, którzy zajmują się tym inżynierią ruchu drogowego, no podesłali mi projekty, można powiedzieć, bo to na, na profesjonalnie przygotowane na mapach geodezyjnych, no, które wpisują się w ten mój pomysł, więc, więc cieszę się, no, no to są osoby, które chcą zachować anonimowość, ale, ale cieszę się, że, że, że moja filozofia i koncepcja potwierdza się z wiedzą ludzi doświadczonych.
Prezydent Nowego Sącza Ludomir Handzel już w trakcie kampanii wyborczej obiecywał ożywienie starówki, mówi z kolei radny Michał Kądziołka.
Zgłasza się do nas coraz więcej osób, przedsiębiorców z terenu Starego Miasta, którzy są zaniepokojeni tym, co dzieje się na sądeckiej Starówce, ponieważ ta starówka według nich umiera. Pan prezydent również, Ludomir Handzel, podczas kampanii wyborczej zapowiadał, że ma pomysł, w jaki sposób nowosądecką starówkę ożywić. I niestety minęły cztery lata i jedyny pomysł chyba na ożywienie starówki sądeckiej, który pan prezydent Handzel zaproponował, to jest baner, który wisi tutaj obok. Ta kamienica czeka na inwestora, hotel, restauracja czy biura i mail do prezydenta. I ten baner wisi sobie od czterech lat.
I jak dodaje radny, decyzja o wydłużeniu strefy płatnego parkowania z godziny szesnastej do osiemnastej dodatkowo pogorszyła sytuację.
Patrząc na inne miasta, w jaki sposób budują swoją atrakcyjną ofertę właśnie w centrum, żeby to centrum zachęcało nie tylko mieszkańców, ale i turystów, bo Nowy Sącz nie może się odgradzać murem od okolicznych gmin. My powinniśmy naszą ofertą mieszkańców tutaj okolicznych gmin zachęcać do przyjazdu, do wydawania tutaj pieniędzy, bo te pieniądze zostają w Nowym Sączu.
Radni Prawa i Sprawiedliwości apelują o stworzenie specjalnej rady, która zajmie się problemem starówki. Z kolei radny Grzegorz Fecko zachęca do udziału w publicznej debacie i dzielenia się swoimi pomysłami.
Otwieram dyskusję, mieszkańcy się wypowiadają, można, można się wypowiedzieć i liczę na to, że kiedyś w przyszłości zarażę również innych radnych, no i przede wszystkim prezydenta miasta Nowego Sącza i dyrektora, dyrektora zarządu dróg po to, żeby w tym kierunku iść oczywiście, bo to są wbrew pozorom nie, niedużo kosztowne rozwiązania, są łatwe, a robimy to, co w naszej mocy.